Siemanko wszystkim, tutaj ja, Mistafar, i razem ze mną jest...
Danieloss98, który i mam tu około siebie kolegę.
No.
Przywitaj się.
Bo się boisz.
Cześć. O.
I gramy w Slendera.
Ale to już to.
Weź się tu przysuń.
Nie mogę, bo tu masz tu dywan.
No to...
Grasz już?
Tak, już włączam grę.
Dopiero? No mam czekać tutaj na ciebie? Nagrywasz to, nie?
Mhm.
To dobrze.
A tylko byś spróbował. Nie mówię do ciebie teraz jakby to.
No kurde.
Kurde, wiesz jak mi będzie biło serce?
Fajna gra.
O.
Ogólnie gra jest fajna, fantastyczna, podoba mi się bardzo.
Dobra, ej.
Atmosfera jest jak z horroru, fajnie. Co, już grasz?
Ta.
Dobra. Ja idę po drodze.
Ja też.
Slender. Kurde, gdzie tu jest to rozwidlenie w lewo?
Ja będę wrzeszczał, okej? Jak go zobaczę.
Spoko. Tylko żeby ci z ekranu nie wyszedł.
<laughs> A jak go tak na serio się wystraszę, to będę bił kolegę.
To ci kolega odda. On ci odda.
Ej, czekaj.
Ja jestem na początku, wróciłem się, kurde, nie chcę tu być.
Teraz zobaczymy.
Gdzie jesteś? Gdzie idziesz? W jaką stronę?
Drogą, nie wiem gdzie jestem. I tak tu nie wiesz gdzie jesteś, bo to jest taka lokalizacja, że...
Mapa do tego.
I tu chyba była kartka.
No.
Musi być.
To zobaczymy, kto dłużej przetrwa.
I kto więcej kartek zdobędzie. Nie, ale kto więcej kartek zdobędzie.
No. No dobra. I kto dłużej przetrwa. Boję się.
Już masz widy normalnie.
Ja też.
No i Slenderman.
Ta.
Nie tylko on ma, bo ja też.
Ej nie, do toalet doszłem chyba.
Oj, ej, to wchodź tam.
Są toalety.
Tylko uważaj.
Co?
Idziesz.
Tam jest 100% szansa zyskać.
Zobaczymy, czy tam przeżyjesz. Toalety są tu, kurde, najgorsze.
Czemu?
Wejdź, to się przekonasz. Jak tam fajnie.
Nie możesz tam takiego przeżywać, pamiętaj o tym.
Nie ma karty.
Dalej jest korytarz.
Nie było.
Nie, nie, dalej tam.
No nie!
Co?
Też doszedłem do toalet. Kurde, a nie chciałem. Nie idę tam. Nawet tam nie wchodzę.
Ja też tam nie wchodzę.
Ej, w lewo, kurde.
Tam jest 100% szansa na kartkę.
No tak, ale masz 100% szansę na Slendera.
Już się przyznam od razu, że grałem już w tą grę trochę. Gdzie? No w kiblu pewnie tam. Dlatego nie idę.
Dobra, to potem ci ustawię największe dźwięki i zagrasz sobie.
Ja tam nie wchodzę nawet. Są toalety.
Ja już je ominąłem, chodzę lasem.
Ja też. Ej, ale trochę pogubiłem drogę.
A myślisz, że ja nie? Nawet nie wiem, gdzie jest. No weź mnie, zostaw.
<laughs>
Zadygał.
<laughs> Wiem. A ty go spróbuj jeszcze raz, to zobaczysz. Poszedł won z domu.
Jesteś tam?
Pa.
To dobrze.
O, droga. Co to jest tam oddali?
Rury? Rura?
Nie, tego.
Ja mam rurę.
Też miałem. I tam jest kartka chyba.
Znaczy, no, zobaczymy.
Jak go zobaczę, to zacznę się drać, że aż mojemu koledze uszy odpadną.
Im więcej kartek ma się, tym gorsze dźwięki są. Tym bardziej straszniejsze dźwięki są.
On wie, jak się drze. A.
Nie ma kart. Czekaj, nie. Nie ma kart. Cholera, coś mi tu myszka się rusza.
Kurde, boję się, taka cisza zapadła.
No.
<laughs>
Najgorzej boję się, kurde, odwrócić, to jest najgorsze.
Ej, a to co? Ej.
A to jest taki ten, tam jest karta. Idź tam. Mówię. Tam.
I Slender?
No nie. Tam gdzieś po zakrętem.
Ehehe.
Tam gdzieś jest karta.
Jezu. Czemu mi się tak noga trzęsie?
Ale imprezę mamy. Ale imprezę mamy. Ej, dawaj bez lampy idziemy.
A.
Ej, bez lampy idziemy.
Nie idę tam.
Idź!
No nie. No dobra.
No kurde, idź.
Jezu.
Ej, ale takie dziwne dźwięki mam.
Nie ma karty.
Nie ma.
A z tamtej strony byłem.
Ta.
Ej, gdzieś idę, chyba w kółko chodzę. Tylko nie lasem, tylko nie lasem.
Czemu on nie lasem? O kurde. Nie!
Jest, mam kartkę pierwszą.
Kurde, Slender!
Jest?
Dźwięki. Był, jak on się pojawia. Jak jest koło ciebie.
Mam pierwszą kartkę.
Tak boom. Chcesz zagrać?
Coś tu. Jest narysowany slender.
Dobra, to chyba kolega teraz zagra. Taką zmianę zrobimy. A ja będę mówił.
Komentuj.
Dobra.
O, ale to znaczyłem myszkę.
Albo oddam mu słuchawki.
Mam. Ej, ile masz kartek?
Proszę bardzo.
Dawaj. Siema.
Cześć. Ile masz kartek?
On? Zero. Ja dopiero weszłem.
Od nowa?
Nie.
A, zero, dalej zero.
Tak, bo on nic nie zebrał, bo się boi.
<laughs>
Nic się może nie bał to. Jak teraz ci slender wyskoczy.
Gdzie?
Ej, uważaj też na drzewach, patrzcie, ej.
Gdzie? O, gdzie jesteś?
Nie no, że ja gdzie? Gdzieś tam przy ścianach, w jakichś murkach byłem.
I ten, miga. O, tam jest, cześć.
<gasps> Jest to! O kurde, nie patrz się na niego, bo zginiesz. Znaczy ten, od nowa gra będzie musiała.
Nie widzę nic. Mógłby mi
Gramy aż
O kurde, jaki ekran.
oddać ekran?
Uciekaj, uciekaj.
Nic nie widzę.
na shifcie.
No właśnie.
Wziął mi ekran, ukradł i każe mi uciekać. O.
Jak przegrasz, to poczekaj na mnie, ej, jak ja skończę. Jak przegrasz, to poczekaj na mnie.
Ha.
Gdzie wy tam jesteście?
Nie wiem. Gdzieś polazłem drogą.
Czyli nie macie jeszcze kartki. Ja imprezę robię.
O, jest. Jestem koło tych silosów. I mnie...
A.
Gdzie to jest? Gdzie żeś po... Bo mi tu...
Nie można się na niego patrzeć, wiesz, na czym ta gra polega?
Ale nawet nie wiem, gdzie on jest. Ale nie wiem, gdzie on jest. To jak mam się na niego nie patrzeć?
<laughs> Po prostu biegnij prosto.
Nie?
Boi się mnie. Nie pokazuje się.
A.
Zaraz będzie na odwrót. A spróbuj tylko rozwalić ekran.
<laughs> Cicho, wchodzę tam.
Co do toalety?
Tylko Alt F4 nie naciskaj.
O, będzie 100%.
No to co? Jak to ktoś powiedział, najpierw musi iść na siłownię.
Co?
Takim korytarzem chodzi.
No, tu nic nie ma.
I nie biegaj.
I wyszłem. Lol.
Lul.
Jak to kartka.
Ale dźwięk mam. Jak oddycha dziwnie. Albo jakby Slender był za mną. Się boję.
Ja wiem, że tam jest kartka.
Boję się odwrócić, kurde. Nawet nie wiem, gdzie idę.
Te kartki w ogóle się zbiera.
No bo celem misji. Znaczy zadania. Jeden pies.
Fajnie, że się wkręcamy.
Wow.
Chodzę gdzieś drzewami, lasem jakimś.
No ja w tej toalecie jestem.
Radzę ci radę, wychodź mi szybciej.
Dobra, spadamy, bo tu kartki nie ma.
Na mur się patrz może.
Poszukali. Tak.
Zajebiście jest.
Piękna pogoda za oknem.
Tak.
Będę w komputerze można grać.
Zero emocji po prostu. Dzień to się nie da grać.
Ale nie wiem, ci ustawić jak
Cholera, Slender! Gdzieś jest Slender?
No to włącz, bo ja nic nie słyszę.
chcesz.
Jest! Fuck! Fuck! Fuck!
To Slender?
Jest, tak. No, tu była kartka kiedyś.
Ej.
Był za mną! Sorry oczywiście, jeśli będzie za głośno, coś będę się darł albo coś takiego, ale...
Jest karteczka! Co pisze? Nie uciekaj.
Emocje.
Nie wiem, pisze, nie uciekaj.
Fuck!
<laughs> Słyszałeś?
Czekaj, ej, kurde, bo za mną był gdzieś, ej.
Gdzie jest?
Przed chwilą był za mną, odwróciłem się, żeby zobaczyć, czy jest tam i nagle znowu za mną pojawił się.
To ale... Zapytaj się.
Ej, kurde, ja już nie wiem, gdzie idę.
Gdzie?
Tu, po tym drzewie. Albo mi się wydawało.
Gdzie? Nie ma.
Takie białe.
Ej, ludzie, ja już nie wiem, gdzie idę.
Na tym? Dużym?
A co, zginął już? Przegrał?
Nie, nie zginęłem.
Nie wie gdzie idzie.
Biegnę dalej.
Zero?
Tak.
<laughs> To było słychać.
Boję się odwrócić.
A ja nie.
Kurde, doszedłem na start. Jestem przy kratach.
Ile masz kartek?
Ja mam jedną ciągle. Ej, kurde!
Ja też.
Właśnie mów, bo mikrofon jest słaby.
Aha, spoko.
Ej, goni mnie! Frajer mnie goni!
<clears throat>
Doszedłem na start! Ej, na start doszedłem.
O, znowu gdzieś jest.
Co jest?
Du.
Nie ma go.
No to nie patrz! Patrz się w jedną stronę, a nie!
A tam on jest.
No, tam jest właśnie.
No właśnie, to padamy w drugą.
Widzę wielkie drzewo, może kartka będzie. Albo on. Slender.
A ty kurczę, żebyś na niego popatrzył.
Come on, come on.
Bardziej do niego idź.
Tylko kartka, tylko kartka. Muszę przeżyć to.
Tak.
Straszna gra. Już nie gram w to.
Au.
Jest kartka! Mam drugą kartkę!
No nie! On ma już drugą kartkę, wyprzedził nas.
Ludzie!
Slendera ile razy widział?
O cholera!
Ile razy Slendera widziałeś?
Chyba 3.
Slender był narysowany.
Ja miałem kartkę z napisem Don't run.
A ja już dwie kartki miałem ze Slenderem.
Nie, Ken run.
Kent.
Że on chodzi za mną, ej, on za mną chodzi gdzieś.
Can't run. No.
Bo nie uciekniesz.
No coś w tym duchu.
Ja już nie mogę uciec, kurde, jak on ciągle za mną łazi. Nawet nie wiem, gdzie idę.
Ale mistrzowie tłumaczy.
Tak mistrzowie tłumaczy. Czekoladowe
<laughs> Tak.
Ej, auto znalazłem.
dzieci <laughs> pierwszym ciężarówkami.
<laughs> Są sprzedawane za granicą, bo są tańsze.
A to nie my chyba tłumaczyliśmy.
Ej, doszedłem do auta i budki jakiejś.
To chyba
Wszystko.
będziemy zdradzać imion, bo potem nas zgłoszą nas film.
Może mogą sobie tego nie życzyć.
Ej, ale strasznie, ale strasznie, cholera!
Ale kanały możemy podać?
Co? Nie ma.
Nie, nie, raczej nie. Dobra. Nie będziemy robić.
Może później. Kuźwo.
Chyba.
Ej.
Zgubiłem się, chodzę po drodze. Nie, teraz.
Ja tam się zgubiłem. Oglądam sobie drzewka.
A kiedy się nie zgubiliście, mam pytanie. To jest mapa, na której się tylko gubi.
Ja chodzę i oglądam drzewka. A Slendermana jak nie było widać, tak nie widać.
Ciekawe, jak już długo jesteśmy i żyjemy.
Jest?
Ja już frajera 3 razy spotkałem czy dwa.
Nie.
Ej, tam było.
A Slenderman też może być za płotem. Wiecie to?
No nie wiem, ale tam stał. Chyba.
A ci się ekran tak zrobił, czy nie? Ej, zobacz, czy masz nogi.
<laughs> Nie ma.
Nie mam nóg. Ale może wiesz, nie da się tak przechylić.
No pewnie.
Slender, gdzie jesteś?
Patrzcie, nawet gwiazdy są.
Fuck, nie! Doszedłem do toalet. Do toalet doszedłem. Ja tam nawet nie wchodzę. Jeszcze jak mam dwie kartki, coraz gorsze dźwięki.
No tu musi... O kurde, nie, tam on jest.
Coraz bliżej mnie jest. Jeszcze kurę mam Slendera w toalecie spotkać.
O, ekran mi się tak rozmazywał.
Nie rozmazywał, tylko jakby od telewizora takie zakłócenia.
No, tak, no takie zakłócenie. No ale to tam znaczy, że jest. Ja bym poszedł, ale moja postać...
Jakieś takie dźwięki dziwne słychać.
Nie, tu nie ma.
A ja tu chyba byłem.
Nie wiem.
Ja nawet do toalety nie wchodzę.
Czemu się obkręca?
Żeby zobaczyć dokładnie.
Nie wchodzę do toalety.
Ja byłem, nie znalazłem kartki.
Znalazłeś?
Ale... Nie, nie znalazłem. Ale później poszedłem dalej i w takim tunelu.
Gdzie masz latarkę?
Ej, kurde, latarkę, ej, coraz słabiej widzę. Prawie nic.
Ja też.
Ej, prawie nic ją nie widzę.
To będziemy iść po ciemku.
Zanika mi.
Mi też.
O.
Zmiany zaraz robimy.
Ale jak ja nic...
A, bez światła? Dawaj F, naciśnij.
Jak F. Jest ty.
I nie masz latarki.
Ale oni nic nie będą widzieć na YouTubie.
No.
Dawaj, włącz. No pokazuj, nie biegnij tak.
Co, ej, idziemy bez latarki?
Weź nie
Ale oni nie będą widzieć.
No wiem.
No to nie biegaj.
Dobra. Teraz to nawet ja nic nie widzę.
Latarki wtedy nie...
O, ej! O kurde. Ej, nie chciała mi się latarka zapalić.
No, patrz, jak ona już świeci. Nic nie widzę prawie. A jak wyłączę?
Teraz widać. Bo mgła jest. No to się drugie miejsce.
Nic nie widzę. Patrz, wyłączyłem latarkę.
Ja też nic nie widzę, ej.
Ej.
Ale wyłącz tę latarkę. To kompletnie nic nie
Aha, nie, wolę nie.
widzę. <laughs>
O, chwilę.
Silosy znowu.
Miga mi latarka.
Zmęczył się chyba, bo wolno biega.
Kurde, znowu koło toalet. No miga mi ciągle.
A mi ledwo świeci.
Czemu się nie umiera tutaj z głodu?
No, ile gramy? Kurde.
Ej, boję się.
Karteczka!
Yeah, wee.
To jest tu? No, ej, on tu jest.
Co tu pisze?
Gdzie? O kurde! Slender. Padam. Nic nie widzę.
Żyjesz, żyjesz, uciekaj.
No, nie pozwoli mi wziąć kartki. O, ty kurde.
Aha, bo tam była karteczka i on był tam narysowany i dlatego się pojawił.
No, spadaj! On już jest zaraz za mną. Prawie, że odczep się, chcę kartkę.
Ej, no co ty, ej, ja tu nic nie widzę.
O, poszedł se.
Chodzę po lesie i nic nie widzę, ej no, do cholery.
Dawaj mi tą kartkę. Ja chcę tą kartkę.
Ja nie wiem gdzie, ja nic nie wiem, nie wiem gdzie idę.
Ja też. A Slenderman mi nie dał kartki. Złodziej wredny.
Gdzie ta kartka? No kurde, zgubiłem ją teraz.
Zabrał! Przecież ona była tutaj.
Ej, no co za złodziej. No co za złodziej. Ja go jeszcze dorwę.
Ej, dobra, ej. Kurde, mam dwie kartki. Ej, wchodzić do toalety czy...
A ja miałem dwie kartki. Tylko mi Slenderman ukradł. O, tu i siedzi.
O!
Tam jest kartka. No kurde. Wkurza mnie.
Nie! Nie!
Tak, bo tam widziałem kartkę na ścianie.
Latarka mi zgasła!
O, kartka. Oddawaj.
Nie!
Taka, nie patrz, patrz na dół,
Dawaj.
Fuck.
nie patrz się na dół. Widziałeś? Były jego tam nogi.
Nie?
No, były jego tam nogi.
Nie widziałem. Jestem ślepy.
Żal, ej, co to było?
Wiem się.
Mam dwie kartki.
Dobra.
Ale ja znalazłem dwie kartki, a ty nic.
Ja już przegrałem, ej.
A tą jedną... Ej, teraz nic nie widzę. Ej, patrz. Ta latarka już nie działa.
No u mnie też, ej, zaraz cię
Seryjnie.
A zobacz na...
złapię.
No.
Biegnij ciągle do przodu, bo on zaraz...
Nie w tą stronę.
I good game.
Nie, cicho.
Ej, on cię zaraz złapie, ej, mi też przestała latarka działać i nagle mnie złapał. Odwróciłem się i złapał mnie.
Ej, nic nie widzę. Widzisz coś?
Czemu tak blisko jesteś przy...
A, ja nic nie widzę.
Latarkę ci zabrał.
<laughs> Co za złodziej. Kurde. No kurde. Pojawił mi się przed twarzą frajer wredny.
Przegrałeś?
A już nie żyje.
Gdzie?
Nie żyje. Dwie kartki.
O, ja też. Ile masz kartki? Dwie. Ale dłużej przetrwałeś.
Dobra. Wracam do komentowania ja.
Wygraliście. <laughs> Kurde, ej, super było. Dobra, dzięki za grę.
Dobra, a ty już przegrałeś?
Ta, już dawno.
A, już dawno.
No, dzięki za grę.
Nie, ja idę do
Pozdrawiam wszystkich widzów, cześć wszystkim, cześć.
Siema. Yo.